Zastanawiam się, czy skorzystałbyś z zaproszenia, by stać się częścią pewnej wyjątkowej grupy, gdybyś o tym wszystkim wiedział. Cofnij się przez chwilę w czasie i wyobraź sobie, że jesteś razem z gronem innych, jesteś podekscytowany, jesteś na pewnym spotkaniu i wiesz, że to jest bardzo wyjątkowe spotkanie, zupełnie inne od wszystkich spotkań, w których do tej pory brałeś udział. Nie tylko ty, ale wszyscy, którzy tam jesteście, czekacie z niecierpliwością na wypowiedź Jezusa. Jest luźna rozmowa, ale rozmowa przyjaciół, ale wszyscy czekają na te wyjątkowe słowa, które wypowie Jezus. No i Jezus przemawia. Gdyby zebrać tak naprawdę w jedną całość wszystkie wypowiedzi Jezusa na temat Królestwa Bożego i ludzi Królestwa, to większość z tych wypowiedzi byłaby zaskakująca, a niektóre nawet szokujące. O ile wiemy z zapisów Ewangelii, jedno takie spotkanie Jezusa, ja nazwałem to z taką tak zwaną grupą inicjatywną, nie miało miejsca na samym początku publicznej służby Jezusa. Jezus nie od razu mówił swoim naśladowcom o wszystkim, co będzie tak naprawdę nierozerwalną częścią jego planu, ale to, co chcę, od czego chcę zacząć, to takiej historii z wyobraźni. Wyobraź sobie, że jesteś na takim spotkaniu, a kiedy Jezus, który Jezus organizuje i on na tym spotkaniu na samym początku zwraca się do grona zainteresowanych, zebranych w tym jednym pomieszczeniu takimi słowami. Nie jestem zadowolony, widząc, co się dzieje w Starym Królestwie. Stworzę nowy ruch. Zapoczątkuję nowe królestwo, ale moimi rekrutami będą bardzo nietypowi ludzie. Osadzę moje królestwo na barkach najsłabszych, najmniej ważnych, tych, którzy są na marginesie życia społecznego, nawet na barkach tych, którzy są wyrzutkami społecznymi, na ludziach, którzy nie mają władzy, którzy nie mają wpływu, którzy nie mają możliwości, którzy nie ustanawiają przepisów, którzy nie są liderami. Do tego wszystkiego będę chciał, żeby wszyscy moi rekruci, na których będę zasadzał moje królestwo, stali się sługami. A to oznacza, że będziemy błogosławić tych, którzy nas przeklinają, będziemy wybaczać tym, którym, którzy nam wyrządzają zło. Nie będziemy chcieli zyskać żadnych tytułów, nie będziemy chcieli zyskać więcej ziemi, nie będziemy chcieli sięgać dalej i, i wyżej w kontekście wartości społecznych. Tak naprawdę będziemy przeciwieństwem każdego możliwego ruchu, jaki do tej pory miał miejsce i jaki kiedykolwiek będzie miał miejsce.
Co więcej, wy będziecie prześladowani, nie będziecie mieli żadnych korzyści doczesnych, nie będziecie mogli doszukiwać się bezpieczeństwa w tym nowym ruchu, który zamierzam stworzyć. Będziecie wyśmiewani, prześladowani, rodzina i przyjaciele odwrócą się od was, niektórzy z was stracą część mienia, będą tacy, którzy stracą całe swoje mienie, a ja w końcowym efekcie będę ukrzyżowany i taka to będzie historia. W takim razie to jest moja propozycja, kto jest ze mną? Wiecie, gdyby Jezus powiedział te wszystkie słowa, on oczywiście mówił to po drodze w czasie swojej ziemskiej służby, ale gdyby powiedział te wszystkie słowa na początku swojej ziemskiej służby, to myślę, że to by pewnie przygniotło tych, którzy go słuchali. A dlatego Jezus w swojej mądrości, na ile wiemy, takie spotkanie nie miało miejsca, Jezus w swojej mądrości oczywiście mówił o królestwie progresywnie, powoli, ale na samym początku mówił po prostu, kiedy zebrał tych pierwszych uczniów, powiedział: chodźcie za mną. I ci pierwsi uczniowie um, musieli widzieć w Jezusie coś takiego, co sprawiało, że, że, że chcieli za Nim pójść. Mimo że do końca nie rozumieli, mimo że nie widzieli wszystkiego, zaczęli mu się przysłuchiwać, przyglądać się mu, mieli swoje oczekiwania i mieli też swoje wyobrażenia. No i do tej, tej grupki ludzi, pierwotnej grupki ludzi zaczęli się przyłączać kolejni i kolejni. I później, jak czytamy u ewangelistów, tłumy podążały za Jezusem, oszołomione Jego cudami, słuchające każdego słowa Jezusa, bo, bo widzieli coś wyjątkowego w Nim. Mówili tak: nikt do tej pory nie mówił w taki sposób, jak On mówi, z takim autorytetem, jakim On przemawia. Nikt do tej pory nie czynił takich rzeczy, jakie On czyni. No bo pomyśl przez chwilę. Począwszy od uciszenia burzy na morzu, kiedy Jezus pokazał, że ma władzę nad żywiołami tego świata, poprzez uzdrawianie chorych ludzi, nie na takiej zasadzie, że, że jakąś, ktoś był przeziębiony, owszem, teściowa Piotra leżała z gorączką, ją uzdrowił, ale tu mówimy o cudach wielkiego kalibru, mówimy o, o ludziach, którzy się urodzili niewidomi od urodzenia. Co więcej, mówimy nawet o osobach, które musiały rozstać się z życiem i Jezus wzbudził te osoby z martwych. To są cuda wielkiego kalibru, więc nic dziwnego, że tłum, widząc takie rzeczy i słysząc niezwykłe słowa Jezusa wypowiadane z mocą, chciał iść za Jezusem. Ale po drodze Jezus w którymś momencie zaczyna mówić z autorytetem o takich rzeczach, które nie do końca pasowały niektórym uczniom.
Zaczyna mówić na temat istoty królestwa, czyli to, co mogło, mógł powiedzieć na tym spotkaniu grupy inicjatywnej, a czego nie powiedział od początku. Ale zaczyna mówić o tym, jakie będzie to królestwo. Jacy będą ludzie królestwa, chociażby kazanie na górze, które Jezus wygłasza, które jest taką konstytucją Bożego Królestwa. I powoli tłum zaczyna topnieć. Przychodzi taki moment, kiedy zostaje z nim niewielka grupa ludzi. Jezus zadaje im pytanie, czy i wy chcecie odejść? A oni odpowiadają, Panie, ale do kogo pójdziemy? Ty masz słowa żywota wiecznego. Więc idą za Jezusem, ale idąc za Jezusem dalej mają swoje wyobrażenia i dalej mają swoje oczekiwania. I w miarę jak rozwija się ziemska służba Jezusa, jego wzrok zaczyna być coraz bardziej skupiony na, na Jerozolimie. Czytamy w Łukasza dziewiątym rozdziale u tego ewangelisty takie słowa, że kiedy nadszedł właściwy czas, to Jezus skupił swój wzrok na Jerozolimie. Bardzo ciekawe określenie, które wskazuje na to, że Jezus był, był zdeterminowany, żeby iść do Jerozolimy. Był, mia, miał, miał wyraźną wizję i wyraźny, wyraźne parcie, żeby w tym momencie udać się do Jerozolimy, co zadziwia jego uczniów, którzy mówią, dopiero co tam byłeś i chcieli cię zabić, a ty znowu chcesz tam iść, ale Jezus jak gdyby nie, nie zbacza, nie zwraca w ogóle uwagi na to, co oni mówią. Z determinacją podąża w stronę Jerozolimy. Być może dlatego, że o nas, kochani, jest powiedziane, że każdy człowiek rodzi się po to, żeby żyć. I zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby to życie zachować, żeby go nie, nie tracić. Kiedy myślę o Jezusie, to to jest jedyna osoba w historii ludzkości, która urodziła się nie po to, żeby żyć, ale po to, żeby umrzeć. I cała ta służba, którą Jezus prowadzi, począwszy od tych pierwszych cudów, które dokonuje poprzez kolejne i kolejne, to wszystko uwiarygadnia to, kim On tak naprawdę jest, ale wskazuje na to, że jeżeli jest tym, kim jest, to tak naprawdę jest tym barankiem Bożym, który gładzi grzech świata, o którym Jan Chrzciciel powiedział. Nic dziwnego, że przychodzi moment, kiedy Jezus jest zdeterminowany, żeby iść w stronę Jerozolimy. Przychodzi taki dzień, kiedy już będąc w tej Jerozolimie, Jezus zostaje zatrzymany, zostaje zdradzony, zostaje skazany, jest porzucony przez wszystkich ludzi, których miał do tej pory wokół siebie, przez wszystkich swoich przyjaciół. Jest ukrzyżowany, najpierw umęczony, później ukrzyżowany, później złożony do grobu. No i trzeciego dnia, jak wiemy, Jezus powstaje z grobu. Ewangeliści relacjonują, że Jezus ukazywał się przez czterdzieści kolejnych dni w różnych konstelacjach, różnym osobom, małym grupkom, kilku osobom, kilkunastu, a nawet przy jednej okazji ewangeliści relacjonują, że ukazał się pięciu tysiącom osób jednocześnie.
Ale ci, którym Jezus się ukazał, nadal byli tymi, którzy mieli swoje wyobrażenia i dalej mieli swoje oczekiwania. Można powiedzieć, że przyszedł Mesjasz, a jednak w pewnym sensie po zmartwychwstaniu życie wygląda tak samo, jak wyglądało wcześniej. Bo ci naśladowcy Jezusa, kiedy myśleli o, o Mesjaszu, to dorastali całe swoje życie z takim przekonaniem, że kiedy przyjdzie Mesjasz, to wywróci wszystko do góry nogami i zaprowadzi porządek. W ich umyśle to oznaczało, że zdetronizuje cesarza, że zlikwiduje cesarstwo rzymskie, które opresyjnie traktowało Izraelitów, że nagle nastanie dobrobyt, że nagle nie będzie chorób, nie będzie łez, nie będzie płaczu, to będzie przyjście Mesjasza. Jednak po zmartwychwstaniu wszystko działo się dokładnie tak samo jak przed zmartwychwstaniem. Rzym nadal okupuje Palestynę, na zewnątrz wciąż króluje śmierć i zło, ubóstwo nadal istnieje, wyzysk też. Można powiedzieć, że w pewnym sensie po zmartwychwstaniu świat tych pierwszych uczniów Jezusa wygląda dokładnie tak samo, jak wyglądał przed zmartwychwstaniem. Ludzie cierpią, ludzie umierają. Być może dlatego jedenastu, siedmiu z jedenastu jego pierwszych uczniów, a, najwyraźniej zdezorientowanych i zniechęconych, wróciło do łowienia ryb. Tak, słyszeli. Jezus im powiedział, nie oddalajcie się z Jerozolimy, bo, bo ześlę swojego Ducha Świętego. No więc czekali dzień, dwa, tydzień, kolejny tydzień i kolejny tydzień. Nie wiem, co było w ich głowach, ale myślę, że mieli prawo zastanawiać się, hmm, ciekawe, jak to będzie. No widzieliśmy go zmartwychwstałego, ukazał nam się przy różnych okazjach, ale, ale ten świat nie wywrócił się do góry nogami tak, jak myśleliśmy, że się wywróci. Ciekawe, że <clears throat> on im mówi, nie oddalajcie się z Jerozolimy, a oni zadają mu pytanie, Panie, czy, czy to w tym czasie odbudujesz Królestwo Izraela? Widzisz, oni dalej mieli swoje wyobrażenia i dalej mieli swoje oczekiwania. Mówi się, że kto pyta, nie błądzi. Zadajemy pytania, bo chcemy wiedzieć więcej. Zadajmy pytania, bo drąży nas ciekawość. Zadajmy pytania, bo chcemy pozyskać wiedzę.
Pierwsze pytanie, które się pojawia zaraz po zmartwychwstaniu Jezusa w Księdze Dziejów Apostolskich, które zadają uczniowie, brzmi: Panie, czy w tym czasie odbudujesz królestwo Izraelowi? Innymi słowy, oni zadają pytania, bo myślą, że wiedzą, a Jezus wydaje się im mówić: słuchajcie, ja mam zupełnie in, inny plan, ja mam inny program, który będę realizował. Już zaczynam go realizować. czterdzieści dni po zmartwychwstaniu Piotr odważnie ogłasza, że Jezus jest tym obiecanym Mesjaszem. Doktor Łukasz, który to zdarzenie relacjonuje w swojej księdze pokazującej historię Kościoła, historię wczesnego chrześcijaństwa, mówi, kiedy wskazuje na Piotra, to mówi, że Piotr przemawiał z wyjątkową odwagą. Nie tylko tego dnia. Ten Piotr przemawiał z wyjątkową odwagą przez trzydzieści kolejnych lat swojego życia. trzydzieści lat mówił o zmartwychwstałym Jezusie, który zmienił jego życie. I nie zmienił, Piotr nie zmienił swoich przekonań nawet wtedy, kiedy Neron zaczął winić chrześcijan za pożar, który sam rozpętał, który sam rozpoczął w Rzymie. Sam sprowokował kiwnięciem jednego palca, skazuje wierzących ludzi na śmierć. Najwyraźniej razem z Piotrem. Tradycja Kościoła mówi, że Piotr uznał się niegodnego, by być pozbawionym życia w taki sam sposób jak Jezus, więc prosi, żeby można go było ukrzyżować do góry nogami. Niektórzy chcieliby wierzyć, że zmartwychwstanie to fikcja. Że, że naśladowcy Jezusa tak naprawdę byli tak przejęci, przejęci śmiercią Jezusa i w jakimś amoku żyli, że kiedy udali się do grobu, to, to, to tego dnia przez pomyłkę dotarli do innego grobu. Weszli do grobu, nie tego właściwego, bo Jezus dalej był w tym właściwym, ale weszli do innego grobu, zobaczyli, że jest pusty i żyli przekonaniem, że Jezus rzeczywiście zmartwychwstał. Inni zasugerowali kiedyś, że uczniowie Jezusa włamali się do grobu i wykradli ciało Jezusa. To znaczy odwalili dwutonowy kamień zapieczętowany przez władze rzymskie, narażając się tym samym na poważne konsekwencje typu utrata życia. Weszli do grobu, wzięli pod pachę ciało Jezusa, wynieśli, a później światu wszem i wobec rozpowiadali: hej, słuchajcie, chwała Panu, Jezus zmartwychwstał. Ale tam wiecie, jak jest, nie? Jeszcze inni chcieliby wierzyć, że Jezus po okrutnym pobiciu, brutalnym traktowaniu, złożony do grobu, za którym owinięty prześcieradłami, za którym zatoczono dwutonowy kamień do wejścia, że Jezus tak naprawdę nie umarł na krzyżu, tylko stracił przytomność. I że ten Jezus nagle odzyskał przytomność w tym chłodnym grobie, Wyswobodził się z tych bandaży, którymi był owinięty, barkiem swoim pchnął ten dwutonowy kamień, wyszedł na zewnątrz i pokazał się swoim uczniom, a oni powiedzieli, no chwała Panu, zmartwychwstał. Wiesz co? Ja myślę, że jest tylko jedno wyjaśnienie pustego grobu. Ten grób był pusty. I trzydzieści lat wcześniej, kiedy mówię o Piotrze, którego życie zmieniło się diametralnie, ten Piotr zobaczył pusty grób i ten pusty grób wywrócił jego życie do góry nogami. A nie tylko Piotr, no bo pomyśl o Pawle. Wiele o nim wiemy, bo czytamy jego listy, ale z listów dowiadujemy się, poznajemy tą dobrą wersję Pawła. Rzadko kiedy mówi się o tej nieładnej wersji Pawła, a ta nieładna wersja Pawła polegała na tym, że był tak przekonany, że chrześcijaństwo jest sektą, którą należy zwalczać, że zwalczał ją, starał się ją skutecznie zwalczać, co oznacza, że w, był skłonny wtargnąć do domu i brutalnie siłą wyciągać mężczyzn, kobiety i dzieci i robił takie rzeczy, które, o których wolimy nie myśleć, w oparciu o które można by nakrę- nakręcić niezły hollywoodzki film. I nagle ten sam Paweł doznaje przykrości, udaje się w trzy podróże, prze, przemierza pieszo albo na grzbiecie osła szesnaście tysięcy kilometrów, mówiąc ludziom wszem i wobec, że jego życie zostało zmienione przez zmartwychwstałego Chrystusa, który mu się pojawił na drodze do Damaszku. Niektórzy ludzie chcieliby wierzyć, że zmartwychwstanie to fikcja i ja mam na to inne wyjaśnienie. Jestem przekonany, że Paweł zobaczył zmartwychwstałego Chrystusa. Bo to właśnie zmartwychwstały Chrystus daje i pusty grób daje wizję życia, która sięga stąd aż do wieczności. I wiecie, kochani, ta wizja to coś, coś znacznie większego niż to, o czym my często myślimy. To, to coś znacznie większego niż właściwa partia, która powinna sprawować rządy w kraju, więcej miejsc pracy, lepsze miejsca pracy, lepsza płaca, lepsza służba zdrowia, mniejsze podatki, lepsze drogi. To jest znacznie więcej niż to wszystko, co nam często absorbuje nasz umysł tak naprawdę. Jezus wydaje się mówić, ja mam zupełnie inny program, który, który chcę realizować. I mówi to do ludzi, którzy byli zmęczeni życiem, którzy byli obciążeni, którzy nie mieli opieki socjalnej, nie mieli opieki zdrowotnej, nie mieli możliwości głosowania i decydowania o losach narodu. Jedyne miejsce, które mieli do swojej dyspozycji, to duszny pokój na piętrze, będąc jednocześnie tą jedyną grupą ludzi, która, która nie miała statusu społecznego, nie miała środków do życia, nie mieszkała w centrum ówczesnego świata, nie mieli telefonów komórkowych, nie mieli internetu, nie mogli przemieszczać się z miejsca na miejsce tak jak szybko, jak my to dzisiaj robimy. Nie mieli takich funduszy, jakie my dzisiaj mamy do dyspozycji, nie znali słowa przekąska, nie mieli lodówek, nie mieli pralek, nie mieli robotów kuchennych, nie mieli szafy wypełnionej odzieżą.
Nie mieli możliwości wyjazdu na urlop, nie mieli przywileju długiego życia. Z dnia na dzień borykali się z wyzyskiem, z brakiem opieki społecznej. Nie mogli pójść do sklepu za rogiem, w którym w każdej chwili mogliby kupić sobie coś do jedzenia, świeże pieczywo. Ich codzienność wyglądała zupełnie inaczej niż nasza. A jednak ich życie sprawiło, że w ciągu trzech wieków, w ciągu pierwszych trzydziestu lat Kościół zdominował całe wybrzeże, cały rejon basenu Morza Śródziemnego, a w ciągu kolejnych trzech wieków Kościół Jezusa Chrystusa miał już trzy miliony swoich naśladowców. Myślę o tych pierwszych uczniach, którzy byli, za, którzy byli zalążkiem Kościoła, którzy, nie powinno nas to dziwić. Mnie to nie dziwi, kiedy im się przysłuchuję, kiedy się wczytuję. Nie dziwi mnie to, że oni mieli swoje oczekiwania i mieli swoje wyobrażenia. A Jezus chce im powiedzieć, mam dla was coś lepszego. Powiedział, nie wasza to rzecz znać czasy i pory, które Ojciec ustanowił, ale weźmiecie moc Ducha Świętego. I będziecie mi świadkami tutaj, w Jerozolimie, w Judei, w Galilei i w Samarii, Galilei, aż po krańce ziemi. I wiecie, co mnie fascynuje? Że, że tak naprawdę Jezus mógł powiedzieć, nie wasza to rzecz, dostaniecie Ducha Świętego. Ale ten Jezus dodaje, weźmiecie co? Weźmiecie moc Ducha Świętego. Indywidualnie każdy naśladowca Jezusa i Kościół Pana Jezusa Chrystusa dostaje Ducha Świętego, ale dostaje jak gdyby moc tego Ducha Świętego, który, który co? No właśnie. Może się mylę, ale pozwól, że zaproponuję ci coś. I kiedy myślę o mocy Ducha Świętego, to dla mnie moc Ducha Świętego to pojednanie w rodzinie tam, gdzie to pojednanie wydawało się do tej pory niemożliwe. Graniczyło z cudem. I to, że pojednanie miało miejsce, to odbyło się tylko dlatego, że moc Ducha Świętego okazała się w życiu tej rodziny. Dla mnie moc Ducha Świętego to wybawienie, wybaczenie tam, gdzie do tej pory nie było miejsca na wybaczenie. Moc Ducha Świętego to słowa kocham Cię pomimo albo jestem z Tobą wbrew okolicznościom. To pokój serca, który jest niezrozumiały. Moc Ducha Świętego to radość, której nie da się opisać. Moc Ducha Świętego to matka, która zmaga się z chorobą syna, wychowując go sama, bo ojciec nie wytrzymał presji i zostawił rodzinę. To jest moc Ducha Świętego. To syn czy córka kochający pomimo tego, że doświadczyli w rodzinnym domu niewyobrażalnych przykrości. Posłuchaj, Nie jestem w stanie ci dać definicji. Nie dam ci definicji mocy Ducha Świętego, bo prawda jest taka, że sam, sama musisz tego doświadczyć. I ja tego muszę doświadczyć. I ty tego musisz doświadczyć. I to doświadczenie, doświadczenie pierwszego Kościoła, które nam towarzyszy aż, aż po dzień dzisiejszy, nie zna tak naprawdę barier. Nie zna barier odległości, nie zna barier czasu, barier rasy, barier miejsca, statusu społecznego. Gdybyś mógł ze mną wsiąść w samochód i udać się na wschód od Wrocławia, mniej więcej trzysta kilometrów w linii prostej, to mógłbyś poznać Janka, który żyje pod jednym dachem z żoną, której jest oddany od czterdziestu lat. Z żoną, która robi mu sceny w domu z powodu jego chrześcijaństwa. Co jakiś czas krzyczy, co jakiś czas wyrzuca Biblię, które znajduje, on wtedy kupuje albo dostaje nowy egzemplarz. Co jakiś czas używa żona wobec niego niecenzuralnych słów. Wiesz co, kiedy się go słucha, to można myśleć, że Jan ma wystarczająco dużo powodów, żeby dać sobie z tym spokój, bo to ewidentnie się nie sprawdza. Ale on nie rezygnuje. I kiedy co jakiś czas staje naprzeciw niej w bezsilności życia, <clears throat> Jezus daje mu siłę, żeby powiedzieć jej: kocham cię. Wiesz co? Jest tylko jedno wyjaśnienie takiego zachowania. To moc Ducha zmartwychwstałego Chrystusa, uzdania go do takiej postawy. Gdybyś mógł wsiąść ze mną w samolot i odbyć podróż w przeciwnym kierunku, trzy tysiące kilometrów na zachód od naszego miasta, na inny kontynent, to tam w dalekiej Kanadzie być może poznałbyś Anię, która o sobie mówi, że jest Prusaczką. Jej ojciec widział, jak radzieccy żołnierze w czasie drugiej wojny weszli do ich domu, zgwałcili matkę, zgwałcili siostry, a później po kolei zabijali wszystkich członków rodziny. Dziadek wtedy upadł na syna, czyli ojca Ani, przycisnął swoim ciałem ciało tego małego, młodego chłopaka, który się nie ruszał, udając martwego. I tak naprawdę tylko on z całej rodziny został przy życiu. Później założył rodzinę, urodziła się Ania. Ale Ania, kiedy dorastała, to widziała, im starsza była, tym bardziej widziała, jak bardzo ojciec nienawidzi Boga i, i nie chce w ogóle rozmawiać o Bogu. Bo, bo gdyby Bóg istniał, to jak mógłby dopuścić do czegoś takiego?
Ale wiesz co? Ania uwierzyła. Uchwyciła się słów Chrystusa. Ojciec powiedział jej wtedy, że ją wydziedziczy. Jak powiedział, tak zrobił. Tata nie miał mocy, by się zmienić, ale też nie miał mocy, żeby wpłynąć na przekonania Ani i jej postawę wobec taty, która nie zrywa relacji z tatą, która zabiega o tą relację i która ma moc, żeby żyć inaczej. A niektórzy chcieliby wierzyć, że zmartwychwstanie to fikcja. Ja mam inną odpowiedź. Pusty grób i moc Ducha Świętego, która wypływa z pustego grobu. Prawdę mówiąc, nie wiem, dlaczego tutaj jesteś. Ty, ty sama musisz sobie odpowiedzieć na to pytanie. Dlaczego jesteś tutaj dzisiaj? Ale wiem, że chcę ci zadać jedno pytanie. Czy doświadczyłeś tej przemieniającej mocy Bożego Ducha Świętego w swoim życiu? Mówi się, że pusty grób zmienia wszystko i to prawda, ale to tylko część prawdy. Nie wiem, czy potrzebujesz dowodu, tak jak ci studenci Akademii Ekonomicznej, którym wykazywałem, że Jezus na pewno zmartwychwstał. Ale jeśli potrzebujesz dowodów, to chcę ci powiedzieć, że dowodem na to, że Bóg wzbudził Jezusa z martwych, niekoniecznie jest pusty grób, ale serce czy serca Jego uczniów pełne Ducha Świętego. Bo na dobrą sprawę pusty grób ma znaczenie wtedy, kiedy twoje przemienione przez Boga serce jest przepełnione mocą Ducha Świętego po to, byś wskazywał innym na Chrystusa. O to chodzi w chrześcijaństwie. Po to tutaj jesteśmy i po to rozchodzimy się na zewnątrz, żeby ogłaszać imię Jezus, zwycięstwo w Jezusie, który jedynie jest w stanie zmienić nasze życie. Panie, dzięki Ci za każdą osobę, tak jak tutaj jesteśmy. I proszę Cię, Panie, żeby chrześcijaństwo dla mnie, dla nas, dla każdego z nas nie było tylko pustym gadaniem, czystą teorią, w której stajemy się ekspertami. Proszę Cię, Panie, abyś Ty, który powstałeś z martwych i dałeś nam swojego Ducha Świętego, aby ten Duch penetrował nasze umysły, nasze serca, aby nas przemieniał, Panie, aby czynił nas ludźmi podobnymi do Ciebie. Dawaj nam takie pragnienie, Panie. Chcemy tego pragnąć i chcemy takiego życia, innego życia, Panie. I dziękuję Ci, Panie, za to, że Ty w swojej cierpliwości, w swojej łaskawości ciągle czekasz, aż przyjdziemy do Ciebie i powiemy: tak, Panie, chcę innego życia. Amen.